Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was, kochani, na czytanie. Mam nowe karty, będą nowe rozkłady dla Waszego najwyższego dobra. Teraz, dzisiaj sprawdzimy przeszłość, czyli Twoja sytuacja odnośnie przeszłości. Nie ma grup, jest czytanie ogólne, także bardzo Was proszę, po prostu bierzcie to, co jest dla Waszego najwyższego dobra, to, co z Wami rezonuje, tak żeby te czytania Wam pomogły. Pięć pytań. Przy czym obstaję, upieram się, od czego powinienem, powinnam się uwolnić. Jaka tkwiła w tym nauka dla mnie w tej sytuacji? Czego udało mi się uniknąć? Ważne pytanie. Co należy zrobić, by zakończyć to, co niezakończone? Komu jeszcze nie przebaczyłem, komu nie przebaczyłam, komu nie pozwoliłam odejść? I sprawdzamy. To jest dla mnie tak samo nowe jak dla Was, więc będziemy w tym razem. Przy czym obstaję, upieram się, od czego powinienem się uwolnić. Jest szóstka buław, czyli pytamy o waszą, waszą przeszłość. To jest sytuacja y, taka, to jest karta zwycięstwa, czyli prawdopodobnie jest wasza, was y, taka nadzieja, że uda się, uda się. Dlatego, y, dlatego tkwicie w tej relacji, w tej sytuacji. Od czego powinien, powinienem, powinnam się uwolnić. Właśnie od takiej myśli, że, ym, że ta relacja da wam spełnienie, że ta sytuacja da wam szczęście. To są karty dwustronne i gdyby było tak, to pewnie to, to szczęście w którymś momencie by dało. Ale ta karta pokazuje, że, ym, że nawet jeżeli ta sytuacja dałaby wam sukces, dałaby wam spełnienie ta relacja, to koszty byłyby bardzo duże. Ta, ta walka da wygraną, ale, ale da też osoby, które będą poranione po drodze. Czyli tak, teraz jest taka sytuacja, że być może chcecie tego, tego sukcesu, ale macie też świadomość, że zbyt wiele osób byłoby poranionych, zbyt wiele by was, was kosztowała ta walka o to, o ten sukces lub ludzi, którzy są w to zaangażowani. Czyli taki sukces obarczony, być może też obarczony jest ludźmi, którzy mają pośrednio tylko kontakt z tym, czyli tak naprawdę nic nie zawinili, nie mają na to wpływu, ale w jakiś sposób są na tyle zaangażowani, że, że dostaną rykoszetem. O, taka sytuacja. Od czego powinienem się uwolnić? Od tej właśnie myśli, że, że osiągnę sukces, czy bo trzeba będzie, trzeba pamiętać, że upierając się przy tym, czyli ciągnąc dalej, dalej tą relację, będąc dalej w tej sytuacji, nie uwalniając się od tego, po prostu zostawicie rannych po drodze. Bardzo ważne to jest. Jaka tkwiła, tkwiła w tym y, nauka dla mnie? Jest rycerz kielichów. Rycerz kielichów mówi o tym, że przychodzi nocą ktoś, że przychodzi na chwilę, że przychodzi pod osłoną nocy, czyli przychodzi ktoś, kto, kto nie przychodzi jawnie, tylko gdzieś tak sekretne spotkania, sekretne es em esy, sekretne wiadomości. Ktoś po prostu, ktoś nie przychodzi pod, pod osłoną nocą, czyli nocy, czyli to jest taki wyraźny znak, że, że niekoniecznie świat powinien się dowiedzieć o tym naszym, o tym naszym spotkaniu, o naszej relacji, a jeżeli pytacie na przykład o jakąś sytuację, sytuację zawodowym, zawodową, to jaka tkwiła w tym nauka dla mnie? Właśnie taka, żeby, żeby brać od kogoś pomoc lub jakieś porady lub cokolwiek jawnie. Czyli ktoś na przykład chce Wam pomóc zawodowo, ale robi to tak, że, że tylko Wy wiecie o tym i zostaje dług wdzięczności. A tak naprawdę nikt nie ma świadomości. Czyli ten ktoś prawdopodobnie zmierza w Waszą stronę pod osłoną nocy, dlatego, żeby zaspokoić też swoje własne potrzeby. Bo podobacie się, bo chce sobie umilić czas, bo chce wprowadzić nową energię. Taka nauka, że jeżeli ktoś przychodzi tylko właśnie w takich sytuacjach, a nie w takich, niejawnie, nie zmierza do Was, tylko właśnie tak, no to nie robi tego bez powodu. I, ym, i Wy może ym, w którymś momencie będziecie czekać na to, albo już teraz czekacie, żeby ta osoba właśnie przyszła tak. A póki co jest tak. Przychodzi w, w ciemności. Czego udało mi się uniknąć, czyli ym, w jakiś sposób ta relacja y, nauczyła Was tego albo uczy, ale udało Wam się tego uniknąć, czyli y, wszechświat gdzieś y, zareagował w odpowiednim momencie i ochronił Was. Jest szóstka monet. Y, czego udało mi się uniknąć? Prawdopodobnie chodzi o to, żeby ustabilizować tą relację. Jeżeli to był romans, który przychodzi właśnie pod osłoną nocy, czyli jest sekretny i przyszedł, przychodzi taki czas, y, że tak naprawdę Jest równowaga pomiędzy tymi spotkaniami, czyli ten ktoś jest pewny, że przychodzi do was i wam to odpowiada. Taki stan rzeczy, taka sytuacja, a wy jesteście na tyle w tym długo, że, że łapiecie się na tym, że okej, że traktuję na przykład tego człowieka jako partnera, ale on moim partnerem nie jest. W dzień jest dla kogoś innego, w nocy być może dla mnie, czyli tak pod osłoną nocy. Udało wam się tego uniknąć, czyli prawdopodobnie to jest relacja, w której wciąż się szarpiecie ze sobą. Wy wciąż walczycie, mając świadomość, że ten sukces jest możliwy, ale wciąż y, walczycie ze sobą, żeby to nie było właśnie takie stabilne, czyli to nie było coś, co będzie trwało bardzo, bardzo długo i, y, i ten ktoś się zadomowi w takiej relacji i mm, uzna, że, że to jest dobre, że to jest w porządku. Udało wam się tego uniknąć, czyli to nie jest relacja, która tak się osadziła już. Co należy zrobić, by zakończyć to, co jest niezakończone? Tu jest królowa kielichów i ona jest odwrócona. Widzicie, ona siedzi tyłem. Mogłaby przodem. Co należy zrobić, by zakończyć? Jeżeli byłoby tak, no to y, można by było zakończyć w ten sposób, y, powiedzieć o swoich uczuciach. Mało prawdopodobne, że ten, że ten człowiek by z tego zrezygnował, ale ta królowa jest tak, czyli mm, po prostu odwrócić się, zabrać ten puchar i odwrócić się od tej sytuacji, od tego człowieka. Ten swój cały tron, na którym wy siedzicie, na którym dajecie tą miłość temu dru- drugiemu człowiekowi, tej waszej osobie lub tej sytuacji. Wkładacie całe swoje serce, całą swoją duszę, po prostu być może długo tak trwało, no to teraz y, należałoby się po prostu od tego odwrócić. Odwrócić się od diabła i tu jest karta diabła, który jest, zobaczcie, on tutaj mm, ma zapalone świece i jest na podium. I prawdopodobnie tak było, że to był ktoś, kogo wy wznosiłyście lub wznosiliście wysoko, wyżej, wyżej niż siebie. Czyli ta moc tego diabła była po prostu nadana mu przez was. No, od niego należa, należałoby się odwrócić, czyli prawdopodobnie zabrać mu ym, tą moc, zabrać mu y, tą świadomość, że on na tym piedestale po prostu może być. No ta królowa kielichów jest odwrócona. Odwraca się, zabiera ten kielich. Komu jeszcze nie przebaczyłem, komu jeszcze nie pozwoliłem odejść. To jest ta karta. Jest królowa pentakli i też jest odwrócona.
Myślę, że tutaj chodzi o taką nadzieję, że, że ta osoba zostanie z wami i pozwoli właśnie być wam w takiej energii Królowej Pentakli, czyli komuś, kto też jest ważny, komuś, kto ma dużo do powiedzenia. Tutaj wyszła ósemka buław, czyli ja też jesteśmy na równi. Komu jeszcze nie, nie przebaczyłem, komu nie pozwoliłem odejść. Myślę, że chodzi tutaj o tą nadzieję. Jest w was y, taka nadzieja wciąż, że y, ta relacja z tym diabłem, od którego należałoby się odwrócić, który jest na tym piedestale, jest w was taka nadzieja, że to jest związek, który będzie równorzędny, w którym wy w którymś momencie odwrócicie się i będziecie zadowolone z tego, co macie, z tego, co posiadacie, że to będzie ktoś, kto o was zadba. Tej nadziei nie pozwalacie odejść, że właśnie tak to będzie wyglądało. Jest ósemka buław, czyli te rozmowy wciąż się toczą, ten kontakt jest, nawet jeżeli jest przerywany, to później wracacie do tego kontaktu i dlatego yy, i z tego powodu pra- prawdopodobnie yy, nie dajecie tej nadziei yy, odejść. Trzymacie ją po prostu przy sobie. Zapytam jeszcze, jaka rada na tą całą sytuację. Jest Królowa Buław i As Kielichów. As Kielichów jest w ciemności. Nowe piękne karty. Mhm. I to też widzicie, tak jak mówi, że ten rycerz jest, przychodzi w ciemności, Królowa Kielichów jest odwrócona i ten, ten As Kielichów też jest w ciemności, czyli to jest ta miłość, to uczucie, to połączenie, które jest pomiędzy wami, ono po prostu w takiej formie jest i w takiej formie zostanie, więc jeżeli zależy wam, żeby utrzymać relację, która jest w sekrecie, romans, który, o którym wy, tylko wy wiecie, to jak najbardziej tak, no. Bo podłożem jest ten as kielichów, czyli tutaj jest ta miłość, jest to pożądanie, ale prawdopodobnie też jest to, że wy napędzacie miłość własną tej osobie, że ten diabeł na tym piedestale jest tą siłę, którą ma, to ma od was. Tutaj Królowa Buław jest odwrócona, czyli wy podsycacie ten ogień tej miłości, ale wierząc w to, że to się, że to się poukłada, że to się ułoży, chociaż cały czas jeszcze nie jesteście gotowe na to, żeby całkowicie zrównoważyć, czyli zostać w tym romansie i nie próbować nic zmienić, to, to macie tą siłę, żeby to podsycać.
Nowe karty, słuchajcie, nowy rozkład, także to dla mnie też, też jest nowość. Bardzo proszę o wyrozumiałość. Staram się Wam to przekazać. Tak wygląda ta sprawa w przeszłości, wasza przeszłość, czyli ja pytam o przeszłość, czyli to jest coś, co być może za Wami się jeszcze wlecze, co jest coś, co już powinno odejść, a, a nadal przy Was jest, trzyma Was jakoś kurczowo przy sobie i być może to czytanie jest dla osób, które zastanawiają się, jak sobie z tą sytuacją poradzić. To jest po prostu sekretna miłość. Ona też ma swoje uroki. Ona też ma, miała pewnie swoje pięć minut, ale być może jest tak, że wy same już jesteście, odwró- że same już odwróc- odwracacie się po prostu od tego, od tego związku, od tej relacji. Nie czujecie tego światła być może. Dwójka buław. I tutaj jest akurat, słuchajcie, tak pokazane, że on ma tą jedną buławę, a druga jest gdzieś obok, ale zastanawia się, czy ją brać. Mhm. Czyli być może to jest właśnie czytanie dla osób, które są na tej ostatniej prostej, że jeszcze trzymacie się czegoś kurczowo, ale tak naprawdę to już jest kwestia czasu, kiedy, kiedy sobie odpuścicie, kiedy zdacie sobie z tego sprawę, że, że warto zostawić tą sytuację we wspomnieniach, że warto ją zatrzymać w tym miejscu, w którym była, czyli w tej ciemności, w tym pod osłoną nocy, że to było po prostu coś, co, co się przytrafiło, co należy dobrze wspominać, zachować w pamięci, ale nie walczyć za wszelką cenę, żeby, żeby był ten sukces. Pokazał się, ale ten sukces, ale czy warto? Jak tyle osób będzie poranionych po drodze? Pokazała się sprawiedliwość, słuchajcie, także w którymś momencie, sprawiedliwość przy tym sukcesie, przy tej sytuacji, czyli w którymś momencie no po prostu przyszedłby ten, przyszedł, przyszedłby ten czas, kiedy trzeba będzie, trzeba byłoby z tymi ludźmi spotkać się i porozmawiać, wytłumaczyć się, czyli taki, taki czas rewanżu też być może dla niektórych. Taka przestroga od tych kart, ale mam nadzieję, że, że mimo tego, że staram się bardzo Że staram się Was tak troszkę przestrzec, bardzo, czy, czy troszkę przestrzec przed tą całą sytuacją. Weźmiecie z tego, co, co jest dla Was najlepsze. Zapytamy jeszcze o przesłanie od bogiń. Co boginie mają do powiedzenia? Łagodnie, łagodnie czuły dotyk. Czyli mm, przestroga jest. Y, myślę, że Wszechświat tutaj Wam chce dużo przekazać, ale mm, jaka rada od bogiń? Łagodnie do siebie podchodź. Czuły dotyk. A może jest też tak, słuchajcie, ja teraz poczułam, że Wy tego potrzebujecie bardziej może niż rad, niż tego wszystkiego takiego czułego dotyku i ktoś, kto byłby przy Was i byłby dla Was łagodny właśnie dla całej tej sytuacji, żeby Was był w stanie zrozumieć, nie oceniać, tylko po prostu łagodnie do Was podejść. Być może to jest ktoś, kto mnie teraz słucha, to sam jest dla, so-, dla siebie surowym sędzią. Boginie tak mówią, czuły dotyk. Jeżeli tego potrzebujecie, rozejrzyjcie się, bo prawdopodobnie jest przy Was ktoś, kto może Wam to dać. A jeżeli potrzebujecie tego od siebie, to też bądźcie dla siebie po prostu łagodne. Bardzo Wam dziękuję. Są całkiem nowe karty i nowe rozkłady, więc ja ym, nie płynęłam tak jak zawsze, ale nauczę się tych kart y, dla Was po prostu, dla Was, żeby, ym, żeby Wam ułatwić to życie. Bardzo dziękuję i za chwilkę będę nagrywać ym, rozkład o teraźniejszości. Może tam też się odnajdziecie. Także do usłyszenia. Dziękuję bardzo.